Tak się właśnie zastanawiam, czym się kierujemy, żeby sprawdzić coś nowego, coś zupełnie innowacyjnego, co pojawia się tak naprawdę na twoim horyzoncie. W ostatnich dniach dostrzegam dość ciekawą zależność, że część ludzi nie ma oporów przed sprawdzeniem czegoś, czego nie zna. Ale jest też grono takich osób, którzy no nie do końca, jeżeli im coś powiesz, słuchaj, jest aplikacja, która zrobi za ciebie grafikę na podstawie tego, co jej napiszesz, no to już się pojawia element wątpliwości, strachu, nie, nie idzie dalej. W ogóle jestem ciekaw, co o tym sądzicie. Jeżeli możesz, skomentuj pod tym filmie, filmem twoje zdanie. Czym tak naprawdę dana osoba się kieruje, jakiego rodzaju emocją, nie wiem, może oczekiwaniami, może zraziła się czymś kiedyś, że mimo wszystko, jeżeli dajesz komuś na tacy narzędzie, to druga strona nie do końca chce z tego skorzystać. Mało tego, nawet nie wie, jak to argumentować, że ona nie chce. I bardzo często tutaj przychodzi mi pewna myśl do głowy, że my ewidentnie się boimy sprawdzić jakieś nowości. Jakiś procent społeczeństwa nie ma ku temu jakichkolwiek przeciwwskazań, oporów. Jest coś nowego, wchodzę, sprawdzam. Wychodzi premiera nowego, nie wiem, laptopa, telefonu, część ludzi od razu kupuje, nie wiadomo ile to kosztuje, ale to jest nowe, to wychodzi. Jest jakaś nowa dyscyplina sportowa? Idę sprawdzić. Jest nowość do oglądania meczy? Idę sprawdzić. Jest nowe narzędzie, które może ci pomóc w twoim biznesie, w pracy? Nie, już jest problem. No i jakiś czas temu, dokładnie dzisiaj, parę godzin temu, rozmawiałem z jednym z zaprzyjaźnionych osób, która powiedziała wprost: zajmuję się sprzedażą, ale boję się wykorzystać narzędzie, które mogłoby mi, uwaga, ułatwić pozyskać nowego klienta, ponieważ w przyszłości może mnie to narzędzie zastąpić.
Z jednej strony, no ma rację, no narzędzie może kogoś takiego zastąpić, ale nie w stu procentach, bo gdzie jest rozmowa, gdzie jest dopinanie niekiedy sprzedaży, albo i niedopinanie, bo się coś może nie powieść, ale co jeżeli autentycznie danego narzędzia się nauczysz i wykorzystasz go jako dźwignia do twojej codziennej pracy? Dajcie znać właściwie w komentarzu, kto z was zajmuje się sprzedażą oraz jeżeli zajmuje się sprzedażą, to w jakiej branży? I punkt trzeci, powiedzmy, sprzedajesz na zasięgu polskim, lokalnym, międzynarodowym. Ciekaw jestem twojego zdania, twoich opinii na ten temat. I teraz dostajesz narzędzie, które bez wątpienia jest w stanie ciebie zastąpić, ale nie w stu procentach. Ale jeżeli mądrze nauczysz się jego obsługi i zastosujesz u siebie, nagle jesteś... I tutaj uważam, że jest największy problem, że ludzie boją się, co może ich spotkać po drugiej stronie, jeżeli faktycznie sprawdzą. Sprawdzą narzędzie, które jest podane na tacy.